Cześć, z tej strony, witajcie w pierwszym odcinku z beamg Drive. I w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla mnie tor przeszkód i wam też dzisiaj pokażę, jak taki na przykład tor przeszkód się buduje. I tor przeszkód polega na tym, że tutaj mamy taką belkę, którą przewróciłem, bo chciałem zobaczyć, działa. Gdzieś tam łańcuch, dwa kontenery postawione na kółkach, ścianę, coś tam jeszcze dałem, drewno i kręciołek. I ja przez to będę musiał przejechać i zgadujcie, czy ja przez to przejadę, czy widzowie nie. Jest to pierwszy odcinek z tej serii beamg Drive. Tego będzie... O kurczaki mielone. Ja już utknąłem, widzowie. Nie, czy nie wyjadę? Ja wyjadę, widzowie, patrzcie. No i jednak nie wyjadę. Chyba. O kurczaki mielone. Ale mi zawaliło. No i teraz to muszę zrobić reset. Bo zaraz zmienię też auto. O kur... Ja nie mogę. Dobra, zmieniamy auto na troszkę cięższe, bo ja wam pokażę też, widzowie, w dzisiejszym odcinku, jak takie rzeczy się tworzy. W prawym górnym rogu, jak pewnie widzicie, mam ostrzeżenie, że że mam za dużo modów, że wydajność gry wpływa na ilość modów, się na odwrót, że ilość modów wpływa na wydajność gry. Weźmy sobie, <laughs> jakiego tutaj tego wziąć? Może takiego Pigeona, bo Pigeon, to ja wam na szybko, widzowie, pokażę, że jest znany z tego, że... Tylko to nie ten Pigeon. Musimy wziąć chyba tego zwykłego Pigeona. Mam trochę, jak widzicie, takie lekkie lagi, ponieważ mam po prostu za dużo modów i tyle. O! Ja mogę pokazać, że Pigeon jest znany z tego, że jak się nim jedzie i skręci, to on się wywala. Dlatego będzie ciężej. Ale później będziemy zmieniać na trochę łatwiejsze auta. Daj rada, daj rada, daj rada, nie, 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 nie. Jest, przejechaliśmy, ale powinienem dodać więcej tutaj rzeczy. To przy okazji, jak to będę też tworzyć, to wam pokażę, jak takie rzeczy się robi. No to wam pokazuję. Wchodzicie w klucz i tutaj macie swoje auto, ale tego nie klikacie, bo tutaj możecie wybrać auto. Ale klikacie ten, żeby skopiować swoje auto i wtedy klikacie klucz, strzałki, żeby przełączyć się na drugie auto. Na przykład stawiacie się w jakimś tam miejscu. Na przykład, dajmy na to, zakręciołkiem ja się ustawię. No tylko, że już się nie ustawię. Jeszcze raz. Ustawię się na przykład tutaj zakręciołkiem. Nie, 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 nie. Teraz wybieramy pojazdy, żeby wybrać sobie pojazd i ja już wam pokażę, na czym to będzie polegać. Tutaj jak wybraliście pojazdy, to wybieracie na przykład załóżmy taką oponę. Ja wybiorę sobie ją taką, jaką trochę większą. Mamy teraz oponę i teraz klikamy klucz, strzałki, przełączamy się na auto. I znowu powtarzamy czynność, że wchodzimy w klucz, kopiujemy auto. Poczekajcie, widzowie. Halo Krystek, nagrywam odcinek.
Wiesz co?
No, widzowie, nie pytajcie, czemu do mnie zadzwonił mój brat cioteczny, ale z nim może też się pojawią filmy. No mów.
Wiesz co znalazłem?
No.
O, bylinowe! Co oglądaliśmy?
A, okej. To tego. To chodź się na chwilę musimy wyciszyć, ponieważ ja nagrywam odcinek.
Okej.
Ok. Dobra, widzowie, nie pytajcie. Mój brat do mnie po prostu zadzwonił, nie byłem tego w ogóle spodziewany. Tego też usłyszeliście mój, tego, nie mój głos, tylko głos mojego brata ciotecznego. Ja się już stwierdziłem, że nie będę się wyciszać się. I dajmy na przykład tutaj jako kolejną przeszkodę do naszego tego. Dajmy na przykład poduszkę. Co wy na to, widzowie?
Ja się wyciszam.
Ok. O kurczaki! Ty! Ja! Poduszka jest zbugowana. Widzowie, widzieliście? Nie mogę jej tam postawić, ponieważ ona od razu wypada poza mapę. Dobra. Przełączmy się na drugi samochód. Na przykład zamiast tej poduszki, na przykład nie wiem, co tam możemy postawić. Na przykład, no nie wiem, ponieważ wiem, że na pewno było za łatwo, ponieważ no tyle przeszkód to każdy by potrafił przejść, a ja po prostu, widzowie, dopiero się w beamg Drive uczę trochę tych rzeczy, jak na mój pierwszy raz w tej grze kupionej za 80 zł. Wybierzmy na przykład, jaki by tu pojazd dać jako przeszkodę? Kontenery nie, piłka nie, wyskocznia. Mam nawet dobry pomysł, ale coś tak czuję, że to za łatwo bym ominął. O, tutaj jakieś armatki mamy i takie kamienie. Ty no nawet. Toj, toj. O, dajmy może tą taśmę. Proszę, nie zbuguj się. Dobrze? Nie zbugujesz się? Jest! Nie zbugowała się. Widzicie, widzowie, nie zbugowała się. Nareszcie.
Naprawdę, widzowie, nie pytajcie, ja sam nawet nie wiem, widzowie, czemu mój brat do mnie zadzwonił akurat teraz, kiedy nagrywałem ten odcinek, ale jest beka, tyle wiem. Na przykład przed tą taśmą, albo czy mam plan, patrzcie to, widzowie, tutaj od razu, tak tutaj mniej więcej przy kręciołku, na przykład dajmy, na przykład dajmy takie, cysternę, ale nie, w sumie cysternę to by było za łatwo. Może pudełko damy. Tak, dawajcie pudełko dajemy, widzowie. Pudełko. Mam nadzieję. Ja myślałem, że to będzie większe pudełko. To jest takie małe, to nie, to ja nie chcę pudełka. Ja myślałem, że to będzie widzowie większe. To jest małe. Takie małe, że ja to mogę na easy ominąć. Co to jest? <gasps> Co? To jest taki płaski X jakby. Nie, może być. Jak już mówię naprawdę po raz drugi chyba, czy tam po raz trzeci, to naprawdę to jest mój pierwszy raz w BeamNG, kiedy takich się rzeczy dowiaduję, że mogę stawiać kilka pojazdów i zmieniać je w torę przeszkód. I jeżeli będziecie, widzowie, chcieli, to gram więcej modów do tej gry. Na przykład na młot, kiedy ja to Screamie miał. I będzie może tak ciekawie jak na jego odcinkach. Tutaj już walnąłem. No tutaj. I centralnie przed shredderem chcę dać. Dajmy na przykład... Dajmy na to... Dajmy tą cysternę. Albo coś takiego chociaż. Co to jest? Jakie ogromne. No dobra, widzowie, no nie potrafię zaoferować lepszego toru przeszkód, ponieważ ja się dopiero uczę, jak już mówiłem, dlatego jedziemy. Tylko zanim ten pick-up tam dojedzie, w sensie ten Pigeon, już się tutaj nazwy tych pojazdów mylą. Tu jest tyle kostek, ja się mogę o każdą z nich wywalić tak naprawdę. Drewno omiń, omiń, omiń. No i mnie walnął kręciołek, no. No i muszę się zrestartować. No i próbujemy. Drugi raz. Podejście number 2. Damy radę. Damy. Nie damy rady. Co jest? Jak ja się tak wywaliłem. Aż mi przyczepę urwało.
Ej, nie, dosłownie mi przyczepę urwało XD. Dobra, widzowie. To był na razie taki krótki, wprowadzający odcinek do tej gry. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to mi piszcie. Może uda mi się zrobić coś takiego, że będzie tam to lepsze. A ja na razie się z wami pożegnam. Chciałem jechać w ten kręciołek. Czekajcie, wjadę w ten kręciołek, rozwalę się i dopiero się pożegnamy. Dobra, olać to. Dobra. Dajcie znaka, czy chcecie więcej takich odcinków. Pigeon was żegna i ja. Pa.